Dzień dobry, nazywam się Anna Sikorska i zapraszam Was na spotkanie z książką Romy i droga do Paryża Michelle Marly. Jest to kolejna książka tej autorki o silnej kobiecie. Tym razem mamy do czynienia z Romy Schneider, aktorką znaną przede wszystkim z ról Sisi. Jednak później pamięć o niej troszeczkę zaginęła i już nie kojarzy się z tymi słynnymi ikonami lat pięćdziesiątych. Bardziej na myśl przychodzą nam takie nazwiska jak Marilyn Monroe czy no, zupełnie inne niż właśnie tutaj pojawiające się w książce czasami. Jest to ciekawe spojrzenie na to, jak ewoluują różnorodne ikony, w jaki sposób pozostają w naszej pamięci. A do tego mamy ciekawą biografię pokazującą, jak młoda kobieta staje się produktem rodziców, matki i ojczyma. Matki, która jest świetną aktorką i wie, jakich błędów, jakich błędów powinna uniknąć młoda aktorka, i ojczyma, który jest świetnym biznesmenem i bardzo dobrze będzie zarządzał dobrami młodej kobiety. Widzimy tutaj, jak ewoluują różnorodne znajomości, w jaki sposób sama Romy Schneider, jaki ma stosunek do ludzi, jak podchodzi do swojej pracy. Jest naprawdę bardzo zaangażowana, bardzo profesjonalna i empatyczna i potrafi wyjść poza obręb swoich własnych wątpliwości, swoich własnych e, żali dla, do kogoś, żeby dostrzec w drugim człowieku jego talenty. Do tego mamy poruszającą historię o wielkiej miłości, utracie dziecka i bardzo trudnym zarówno dzieciństwie, jak i życiu dorosłym. Świetna publikacja, polecam i do zobaczenia.